A co gdyby Doctor Strange zamiast swoich rąk stracił swoje serce, a właściwie swoją miłość, czyli Christine Palmer? W tym materiale porozmawiajmy sobie o czwartym odcinku serii Marvela What If. W tym tygodniu otrzymaliśmy alternatywną wersję wydarzeń znanych z filmu Doctor Strange, a właściwie kilka wersji wydarzeń. Okazuje się, że po raz kolejny seria What If podeszła do przetworzenia na sposób nowy historii dobrze znanej z MCU. Ten odcinek zatytułowany What If Doctor Strange Lost His Heart Instead of His Hands dramatycznie przyspiesza i streszcza nam w pierwszych minutach historię, jaką znamy z filmu Doctor Strange. Wszystko po to, aby przedstawić nam alternatywną wersję wydarzeń, w której wypadkowi oprócz Stephena Strange'a ulega także Christine Palmer, która jest w tym świecie, w tej rzeczywistości wielką miłością naszego głównego bohatera. Podczas wypadku samochodowego Stephen Strange wychodzi z niego bez szwanku, natomiast Christine ginie. To właśnie dlatego tytuł mówi o stracie serca zamiast rąk. Jak pewnie zauważyliście w tym materiale, przebrniemy sobie przez wszystkie elementy fabularne tego czwartego odcinka serii What If, dlatego dla niezorientowanych uwaga na spoilery. Reszta historii w tym świecie toczy się w miarę podobnie do tej z MCU. Stephen Strange szuka odpowiedzi na drapiące go pytania w tajemnej magicznej sztuce, udaje się na nauki do The Ancient One i pokonując Dormammu, przejmując oko Agamotto, staje się Sorcererem Supreme. Jednak ciągle trapią go wyrzuty sumienia odnoszące się do wypadku i śmierci Christine i ciągle trapiony żalem po stracie postanawia wykorzystać oko Agamotto i cofnąć czas, aby uratować Christine. Wong ostrzega go przed użyciem amuletu, tak samo jak robi to w zwiastunie Spidermana bez drogi do domu. Wszyscy wiemy, jak to się skończy. Okazuje się jednak, że nawet Sorcerer Supreme nie potrafi uratować swojej miłości. Christine raz po raz ginie. W wypadku, w pożarze, na atak serca lub po postrzale. Wychodzi z tego taki smutny dzień świstaka, w którym to Stephen Strange próbuje raz po raz uratować swoją miłość, ale mu to nie wychodzi i raz po raz musi obserwować, jak Christine umiera. I to wówczas pojawia się The Ancient One, która tłumaczy mu i ostrzega go, że to wydarzenie to punkt absolutny w jego historii, który nie może ulec zmianie, bo dzięki niemu stał się Sorcererem Supreme, pokonał Dormammu i uratował wszechświat. I już w tym momencie coś mi zgrzyta, bo jeśli The Ancient One wie o multiversum, A zakładamy, że ta wersja również wie, tak jak wie ta z głównej linii czasu, bo w filmie Avengers Endgame Bruce Banner cofa się do bitwy o Nowy Jork i rozmawia z postacią Tildy Swinton, która mówi mu o multiversum i tym, jak czas może zostać rozgałęziony. Zastanawiało mnie bardzo długo, dlaczego The Ancient One nie powiedziała o różnych wariantach tej rzeczywistości Stephenowi Strange'owi, aby choć delikatnie ukoić jego ból i jakim sposobem każde cofnięcie przez Stephena Strange'a czasu nie powoduje powstania nowej gałęzi czasu. Jak się dowiedzieliśmy później, mamy w tym odcinku do czynienia z dwoma liniami czasu utworzonymi w pewnym momencie tej historii. Jednocześnie wydaje mi się, że według tego, co już wiemy o multiversum w MCU, tych rozgałęzień powinno być zdecydowanie więcej. Strange dowiaduje się w tym momencie, że jeśli będzie wciąż próbował cofnąć czas i zmienić rzeczywistość, bardzo możliwe, że dopadnie go mrok, który zniszczy nie tylko Stephena Strange'a, ale i cały świat. Czy oznacza to, że zniszczy to całe multiversum, czy tylko tę linię czasu? Stephen postanawia jednak ciągle dążyć do poznania tajników manipulacji czasu i udaje się do biblioteki Cagliostro, gdzie studiować chce właśnie manipulację czasem. W tym momencie dotarło również do mnie, że Benedict Cumberbatch brzmi w tym odcinku jak nie Benedict Cumberbatch. Ale to chyba dobrze, bo w finale dostajemy konfrontację dwóch wersji tej postaci. W tym momencie doktor Armani, jak zostaje nazwany przez garnitur, który nosi, zaczyna swój romans z czarną magią i studiuje ją tak długo, by być gotowym na uratowanie Christine. Stephen Strange jako Sorcerer Supreme cały czas eksperymentuje z czarną magią. Przywołuje demony, przywołuje smoki, przywołuje diabelskie kozły, aby wchłonąć ich moc i być gotowym na starcie z Shuma-Gorathem, który pojawił się już w serii What If w pierwszym odcinku, w odcinku o Kapitan Marvel i który jest postacią również na granicy rzeczywistości, który cechuje się ogromnymi pokładami mocy, których Stephen Strange potrzebuje, aby podjąć się próby, ostatecznej próby uratowania Christine. Podczas spotkania Stephena Strange'a i macek Shuma-Goratha myślałem, że to będzie ten punkt, który widzimy w zwiastunach. Punkt, w którym Sorcerer Supreme Doctor Strange spotka Kapitan Carter.
Ale jak się okazuje, na to spotkanie jeszcze chwilę będziemy musieli poczekać. W tym momencie robi się bardzo ciekawie, bo słyszymy narrację Watchera, który mówi, że mógłby zainterweniować, mógłby ostrzec Strange'a, ale nie wydaje mu się, aby ratowanie jednego świata, jednej linii czasu było warte ryzykowania wszystkich innych. I widzimy w tym momencie, że Stephen Strange słyszy to, co mówi Watcher. To wróci w finale tego odcinka i to była pierwsza interakcja naszych bohaterów z serii What If z wielkim bóstwem, które obserwuje multiversum. Gdy Doctor Strange pochłania wystarczającą ilość mocy, również tej z macek Shuma-Goratha, postanawia ostatni raz spróbować uratować Christine. To w tym momencie dowiadujemy się również, że śmierć jest częścią planu dla wszystkich, niezależnie od ich pozycji i tego, w jakiej relacji z magią się znajdują. To w tym momencie następuje największe odkrycie tego odcinka. The Ancient One mówi Stephenowi Strange'owi, że istnieją dwie wersje tej rzeczywistości. Jeden Stephen Strange postanowił postawić wszystko na jedną kartę i spróbować uratować Christine za pomocą oka Agamotto i manipulacją czasu. Drugi zrozumiał, że nie może zmienić przeszłości i musi pogodzić się z tym, co wydarzyło. I to właśnie w tym momencie dwie części jednego Stephena Strange'a i dwie wersje tej samej rzeczywistości się spotykają. Był to trochę dziwny zabieg, bo jedna linia czasu została rozszczepiona i w jednym odcinku serii opowiadającej o alternatywnych liniach czasu mieliśmy dwie alternatywne linie czasu, które jednocześnie ze sobą rywalizowały o miano tej ważniejszej, a właściwie rywalizowały dwie wersje Stephena Strange'a. Ten zwykły Stephen Strange, który cały czas jest prawowitym, prawilnym Sorcererem Supreme oraz Evil Doctor Strange, który został nazwany Misguided, czyli tym, który stracił drogę. Zły Stephen Strange postanowił stworzyć Temporal Paradox, czyli paradoks czasowy, który pozwoli mu uratować Christine Palmer. Dochodzi w tym momencie do pojedynku Stephena Strange'a i Stephena Strange'a, a jednocześnie jednej lewitującej peleryny z drugą, złą lewitującą peleryną prosto z piekieł. Dobry Stephen Strange próbuje uświadomić temu złemu, że w jego działaniach nie ma nic z miłości do Christine. Stephen Strange jest po prostu typem osoby, który próbuje wszystko naprawić. Próbuje naprawić każdy swój błąd, bo chce być idealny. To właśnie to popchnęło Stephena Strange'a do studiowania tajemnej sztuki magii i również to popchnęło go do próby uratowania Christine. Musi się pogodzić ze stratą aby nie zniszczyć całego wszechświata. I w tym momencie doszła do mnie taka myśl, że ten odcinek What If jest bardzo zbliżony w swoim wydźwięku do serialu WandaVision. Tam Wanda nie mogła pogodzić się ze stratą Visiona, stworzyła więc go od podstaw, stworzyła własną rzeczywistość, którą kierowała i w której cierpieli ludzie. A tutaj Stephen Strange, nie mogący pogodzić się ze śmiercią swojej miłości, próbuje ją uratować, manipulując czasem i godząc się na zniszczenie całego świata, wyłącznie z powodu własnych, prywatnych pobudek. Zakończenie tego odcinka wydaje się bardzo ciekawe, bo nie mamy tutaj typowego disneyowskiego zakończenia, tylko mroczną wizję. Dobry Doctor Strange zostaje pokonany i pochłonięty przez tego złego Sorcerera, który jest wystarczająco silny w tym momencie, aby uratować Christine, ale jednocześnie niszczy cały świat, a tym samym swoją miłość i samego siebie. W desperackim akcie zwraca się do Watchera, którego widzi i którego słyszy, aby uratował świat, bo świat nie jest niczemu winny. Chce, aby w zamian za uratowanie świata Watcher torturował jego, aby wyłącznie on stał się ofiarą własnych czynów. Ale ponownie Watcher mówi, że nie zamierza ryzykować istnienia multiversum tylko po to, aby uratować jedną wersję rzeczywistości. Nie zamierza manipulować czasem tak, jak zrobił to Stephen Strange. Odcinek kończy się pewną frazą wypowiedzianą przez Watchera. One life, one choice, one moment can destroy the entire universe. Jedno życie, jeden wybór, jeden moment są w stanie zniszczyć całe uniwersum. I wydaje mi się, że ta historia spośród wszystkich czterech odcinków serii What If jest tą najmroczniejszą. Świat zostaje zniszczony przez jeden wybór, który podejmuje nasz bohater. Powiem wam, że historia zawarta w tym odcinku, a raczej jej wydźwięk, bardzo mi się spodobała, bo dopiero w tym odcinku widzimy prawdziwy mrok, na jaki mogą sobie pozwolić twórcy serii What If. To tyle ode mnie, to było moje omówienie odcinka numer 4 serii animowanej What If. Teraz czekam na wasze opinie odnośnie tego, co wydarzyło się w tym odcinku, jak pojawienie się tej wersji Doktora Strange'a będzie wpływało na resztę tego sezonu. Dajcie znać w komentarzach, a my widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!